Dzień dobry, witam serdecznie. W imieniu moich kolegów Matiasa Kaisera, Rafała Pietrzyka, których tu witam, moim własnym. Nazywam się Marta Kowalska. Um, pracuję w tym momencie dla namedrive. Przez e, cztery lata pracowałam dla rejestratora, um, ale w pewnym momencie postanowiłam zbadać rynek domen od trochę innej strony. Nie rynek pierwotny, a rynek wtórny. Ponieważ chciałam jednak zostać w branży, chciałam zajmować się polskimi klientami, dostałam bardzo ciekawą propozycję od namedrive. Jestem teraz z nimi i zajmuję się polskimi klientami właśnie. Firma namedrive jest znana prawdopodobnie większości Państwa, ponieważ parkują Państwo u nas swoje domeny. Dla tych, którzy mają jakiekolwiek wątpliwości, czym namedrive, namedrive się zajmuje, jesteśmy firmą, które, w której można parkować domeny, w której również można na e, N D X sprzedać lub kupić domeny. Skupiamy się jednak na parkingu. Jesteśmy na rynku od dwa tysiące piątego roku. Nasze strony parkingowe wyświetlają się w dwudziestu jeden językach. Strona domowa jest przetłumaczona na siedem języków i obsługuje siedem języków. Fizycznie jesteśmy obecni w Stanach, Europie oraz Japonii. Um, w Stanach jesteśmy w Nowym Jorku, w Teksasie, w Austin, um, oraz w Waszyngtonie. W Europie w Kolonii jest biuro europejskie namedrive, tam są osoby odpowiedzialne za najważniejsze rynki europejskie. Mamy również biuro w Hiszpanii, dział techniczny mieści się w Rumunii i tak jak wspomniałam, Japonia. Krótko po tym, jak powstała firma namedrive, w czerwcu dwa tysiące szóstego roku zainteresowaliśmy się polskim rynkiem. Od początku um, zadbaliśmy o support, zadbaliśmy o stronę w języku polskim, tak aby w pełni obsługiwać polskich klientów, łącznie z I D N-ami od samego początku. Um, mamy bardzo dużą liczbę polskich klientów. Wiedzą Państwo z ostatniego raportu N A S K u, że jest to um, dużo powyżej połowy, tak naprawdę powyżej siedemdziesięciu procent wskutek naszej współpracy z partnerem. Dziennie przybywa nam w dalszym ciągu od pięciu do piętnastu klientów z Polski, a w tym momencie parkowanych jest około stu tysięcy domen. Domeny polskie kropka P L są um, bardzo ciekawe, są bardzo ekscytujące dla mnie, dla osoby, która się nimi zajmuje i na pewno bardzo ciekawe dla Państwa, inwestorów domenowych w domeny kropka P L, dlatego że jest to najszybciej przyrastająca, najszybciej przyrastająca T L D w Europie. W tym momencie jesteśmy na piątym miejscu, tuż za Włochami. Troszeczkę dalej za trzecim miejscem, czyli za Holandią, natomiast liczba domen cały czas rośnie.
Rośnie również liczba klientów polskich oraz domen, za, e, e, oraz domen polskich, które są na serwerach namedrive. Um, parking nie jest um, dla wszystkich. E, najlepiej sprawdzają się na parkingu domeny, które właściwie tylko sprawdzają się i zarabiają domeny, które mają ruch. E, I oczywiście naj, największe zyski są z dużych portfolio. E, w związku z tym, że liczba domen polskich, rejestracji rośnie, e, wyniki polskich klientów są dobre, e, parking pozostanie. E, Pozostanie dalej silnym narzędziem monetyzacji domen. Nie będzie przechodził wielkich modyfikacji. Sam silnik pozostanie ten sam. Główna zasada obsługi parkingu będzie ta sama. Pozostanie prosty w obsłudze, nie będzie nałożonych opłat za wystawienie domen. Natomiast już teraz kładziemy duży nacisk na dedykowane wsparcie i ten nacisk będzie, ten nacisk pozostanie. Skupimy się natomiast na tym, aby jak najlepiej optymalizować strony i będzie to robione przez osoby odpowiedzialne za poszczególne lokalne rynki. W, w przypadku domen kropka p l będzie to zarówno Rafał, jak i e, ja. Natomiast będziemy też przygotowywać ciągle świeże templatki. To jest sprawdzone i udowodnione, e, że przynosi bardzo dobre skutki i, i, i efekty. I oczywiście doskonała optymalizacja. Liczymy również na powiększenie ilości domen parkowanych wskutek już toczących się rozmów i implementacji współpracy z rejestratorami. Tutaj mają Państwo kilka naszych templatek. Tak więc, tak proszę Państwa, parking jest ciągle, ma się dobrze, pozostanie. Będziemy da- dalej poświęcać mu bardzo dużo uwagi i troski. Natomiast Państwa interesuje również um, coś więcej, coś e, dalej. Domeny, w które inwestują Państwo swoje pieniądze, a które um, docelowo nie są przeznaczone na parking, a na sprzedaż, również znajdą wsparcie w namedrive. Już teraz poprzez strony parkingowe otrzymują Państwo propozycje zakupów swoich domen. Około osiemdziesiąt procent tych zakupów pochodzi właśnie z kontaktu, który jest umieszczony na stronach parkingowych. Przy czym to jest bardzo ciekawe i ważne dla Państwa, bardzo często ustawiają Państwo, i to jest dozwolone, kontakt bezpośrednio do siebie. Dlatego osoba zainteresowana, na przykład klient końcowy, zwraca się bezpośrednio do Państwa. Państwo mają z naszej strony właśnie takie narzędzie ułatwiające kontakt i sprzedaż domeny.
Oczywiście wystawiają Państwo również swoje domeny na innych giełdach, próbują również publikować swoje portfolia własne w sieci. Supportujemy Państwa w tym, życzymy sukcesów, a ze swojej strony dokładamy jeszcze trzy nowe narzędzia. Jest to, są to strony docelowe dla najlepszych generycznych domen
Target pages for the best
z Państwa opisem, z Państwa grafiką, z wszystkimi informacjami, które mogą przekonać klienta końcowego do zakupienia Państwa domeny po jak najlepszej cenie.
your domain
Mamy również portfolia, które mogą Państwo umieścić na, w systemie namedrive
lists
oraz specjalne aukcje wyselekcjonowanych domen za e, określone przez Państwa ceny wywoławcze, które również będą wspierane przez namedrive. Akcje specjalne, aukcje specjalne e, odbywają się raz w miesiącu. Wszystkie domeny, które chcieliby Państwo wystawić na tych aukcjach, oczywiście są mile widziane, natomiast będą musiały przejść weryfikację. Niemniej jednak zachęcam do kontaktu, zachęcam do umieszczania takich domen, na przykład w mailu, który wyślą Państwo do mnie, czy do któregokolwiek z, z kolegów. Bardzo dziękuję za uwagę.